Witajcie, ja jestem Toriel. Z góry dziękuję za lajki pod filmem ilustrujące poprzednie moje doświadczenie z ciśnieniem atmosferycznym. Dzisiaj kolejne doświadczenie, w których ciśnienie również odgrywa ważną rolę. Lewitująca piłeczka. Powietrze opływa piłeczkę ze wszystkich stron w taki sposób, że ciśnienie atmosferyczne nad nią jest trochę niższe niż ciśnienie pod nią. Był duży hałas, więc teraz wyjaśnię, na czym to polegało. Kolejne balony wpadały w strumień powietrza i poruszały się w nim pchane przez powietrze z suszarki. Sposób połączenia wymuszał ich obrót.